Dobra, Rudy, zrobię dla ciebie specjalny film Śmieszne akcje.
Co?
Zrobię film dla ciebie Śmieszne akcje. Za miesiąc będzie.
Dobra.
Dobra. Pod koniec sierpnia, dobra? Będzie.
Dobra.
Dobra.
Daj no.
To masz. Yy, a ja idę na Yetiego pofarmić. E, e!
O!
Tam jest jeszcze drugi za drzewem jak coś. Leży ten, jeszcze za drzewem jest jeden. Dostał heada, leży.
Nie.
Kurwa!
Kurwa, nie mia nie miał pelta.
Dobrze, że mnie nie trafił, ty. Ten też nie miał.
Lodziak.
Ta, ej, dobrze, że mnie nie trafił, bo by była lipa, nie? Ty?
E, no kurwa, to mnie trafiło.
O. No, no, no. Tak, tak.
No, to teraz jeszcze z tymi jakby po środku.
Aha, aha. No dobra.
Jeszcze jeden.
Ta jeszcze planter. Jest side standard. Za beczkami po headzie. Po headzie z zemki. dziesięć H P. Brawo.
Czekaj.
Defuj, defuj.
Brój, brój. osiemdziesiąt mniej.
Jebania.
Ej, nie widzę go. Serio, totalnie. Ej, dostałem! Kurwa.
I co się stało?
Sarna, nie!
Ja pierdolę.
Chili.
I ale go dojebał.
Ej, Ej, masz ciemno?
Okej, no problem.
<laughs> Nie mam.
Thank you. Dobra, z kolegą się tu dogadałem.
No, dobra, Mati, ja jadę po ciebie, idziemy na tą zimę, dobra?
Skrzynia biegów. A dobra, to odwieziemy jeszcze tylko burkę, bo mam trzydzieści bura na sobie.
O kurwa, mówić nie mogę.
No ale kurwa odzywać się możesz, debilu, kurwa.
No właśnie nie mogę się odzywać. Kurwa, muszę pistolet zrobić.
Benzyny potrzebuję.
Kurwa, zaraz coś rozpierdolę, no chuj z silnika. Ale się wkurwiłem, no. Dobra, chuj mu na dziąsło, już mam zero. Kurwa, jebana.
Ej, kurwa.
Ma dwa heady mi dał, no ja pierdolę, no przecież się nie da, no.
Kurwa.
Kurwa, kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa. Ty kurwa cwelu, słyszysz mnie? Chodź tą sukę najebać, kurwa. Kurwa, no ja pierdolę.
Kurwa.
No i chuj mogę, kurwa, no kurwa. Kurwa, kurwa, kurwa.
No ja pierdolę.
Keniu wypierdalać? Kurwy syny.
Kurwa!
No.
Kurwa.
Kurwa!
Kurwa.
Kurwa.
Jest jeden wybieg Tetris. Ej, fleszuję ci Grzesiu Tetris.
Ja rotuję.
Fleszowałem. Aha.
Może karetką to Kurwa, niebieskiego nam braknie.
Ej, widziałeś to?
Mm, generalnie ja mogę na farmie. Mm, na farmie to.
Nie! Wypierdolimy się.
Mati!
Ej, nie wiem, co się dzieje! Nie wiem, co się dzieje. O kurwa! Chyba giniemy.
Kto go przyjechał?
Gdzie ty go słyszysz?
Mm, tu gdzie skakał.
O, tu gdzieś skakał, no faktycznie.
Mm, cały czas mi ktoś skacze.
Kurwa.
W razie?
Mm, no.
Idź go najeb.
Idę.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Mhm.
Dołku? No ja właśnie też mało, będę z Didy musiał
Odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy
To jest moje.
Mówię ci, że tak.
No mówisz, w chuj mówisz.
O, ulepszenie do silnika. Nie do silnika.
A czerwone czy zielone?
Czerwone.
Kurwo jebana, żeby ci matka na raka zdechła.
Ty, następny.
Chodź tu, no chodź, chodź, chodź. A, nie spodziewałeś się tego.
Wyjebał się z krzesła.
<laughs>
Gala, gala, gala. Sześć gala.
Gala i ten.
Co jest kurwa?
I C T.
Dwóch C T.
<laughs> Jak jedzie chłop?
<laughs>
Co jest kurwa? Patrz jak jedzie. Nie no.
Nie no, Grzesiu, kurwa.
To ważne, żeby...
Ciu.
Co?
Próbuję skoczyć.
Gdzie? Nie widzę.
Chodź, podjedź tutaj, może ja się nie wywalę, jak zeskoczę.
A tam. A ja tam chyba nie wjadę.
No jak nie?
Kurwa mać, ale mnie zamiotło.
Ej, typek? Nie no.
<laughs>
Gdzie?
Musiałbyś tu jakoś się zmieścić i tu wjechać.
Przecież przeskoczyć tam.
Halo!
Dobra, czekaj. <laughs>
Przeskoczę?
No skacz!
Nie jest taki hop siup, kurwa.
Ło.
O! Ile masz skóry?
Yeti.
piętnaście.
Z R T.
Dobra, ja nazbierałem nam już pelta.
No ja to mam pięćdziesiąt trzy skóry.
Super.
Luks, kurwa.
No właśnie ja tak patrzę na nią.
Skończy się ten stan, gdy już nie będę sam.
Ty mi to chyba mówiłeś, jak pierwszy raz furta graliśmy. Albo coś, nie wiem.
No możliwe. Znaczy ty grałeś.
Albo sam to czy...
Kurwa, luksus.
A, ojej, gina.
A, bo ja jestem kierowcą, kurwa. <laughs> Kurwa.
Coś fajnego znaleźliście?
siedem Q H W F.
Nie.
Nic.
jeden Q.
siedem Q.
Skałki na redzie.
siedem Q.
H W F.
Dobra, jeszcze lepiej ty mi to napisz.
Kurwa.
Napisz.
Nie mogę.
Rampa.
Znowu smoki ja są. Ja stoję głęboko, tą kanapkę.
Ja się chowam na tym.
Tetris wyszedł już. Dasz flesza Tetris, to zabijam ośmiu.
Nie mam.
Kurwa.
Dobra, walę flesza.
O kurwa, ale flash. Zajebisty flash.
B jeden.
Trzy jeden, no.
Brawo.
Brawo. Ja pierdolę.
Nie wiem, ale...
Co oni kurwa zrobili?
Do niej nikt nie strzela? Do niej nikt nie strzela, a na, do mnie chłop maksymalnie sobie biegnie na A i mi dwa...
Nie no, nie no, stary.
Ja w szoku, co jest?
Zrobił.
Patrzył się.
Co jest kurwa? Chłop w jakim szoku, ty.
Ale
Moto z nieba przyleciał.
Napiszę, teraz to już nie. Teraz to już za późno napiszę.
Nie napiszę, nie chce mi się, mam jeszcze coś do zrobienia.
No, też już nie.
Napiszę jutro do roboty.
To.
Nic nie napiszę, kurwa. <laughs> Ogrona.
<laughs> Kurwa. No nie no. Albo wbije i zagra, nie? To już w ogóle.
Nie, nie, to jest...
Ograł nas chłopaki.
No obok nas.
Co? Nie wiem, o chuj ci chodzi.
Hmm. pięć B?
Dolny się z fleszami od ściany.
Gościu, platforma zawsze stoi, zawsze.
To ja biegnę się nie zatrzymam.
Biegnij. Spójrz ktoś dolny, na pewno będzie gościu w dolnym.
To ja jadę dolny.
Smoła, rzucam smoła.
Ja daję dolny.
Dawaj.
Kurwa, nie trafiłem.
Ja pierdolę.
Nie trafiłem flesza.
Kar, kar. Leży kar, brama już. Wyjedźcie z nim, kurwa.
O ja pierdolę.
Kurwa, nie. Co tu się odpierdala?
Kurwa, co?
Jeden tunel idzie.
Jedzie tunele jeden.
I jawka jest w oknie.
Kurwa.
Co tu się odpierdala, nie?
Przerzuć Paweł jakąś broń rudemu.
Nie, nie, cicho. Znik... Smok ci chyba znika. Nie, dobra. Brawo. O, jest brama! Okno!
Okno, okno.
Las do okno.
Brawo.
Ja pierdolę, nie, co tu się odpierdala, to jest
Nie.
Super, Paweł, super.
chuj, nie? Kurwa, Grzesiu już za słabo.
No z tym Z Z Z.
A gdzie on jest?
Na hangarach, na Control Townie. Bez itemów.
Hm.
Co? Ja cię nie widzę, na których hangarach?
Na Bambiku.
Z Z Z tam jest?
No, no. E, mordoice.
<laughs> On chyba cię też nie rozumie.
Poszedł se, poszedł se jebany.
Przecież on przed chwilą na tych dużych hangarach był.
Nie. No ale jest, popełnił samobójstwo i się na Bambiku teraz.
Tak? Kurwa.
No.
czterdzieści bura miałeś?
Ja spierdalam.
Co?
Aha, dobra, to biegnę się odłożyć.
Skąd? Miałem tyle bura.
Czyli on, no dobra, on cię musiał zebrać.
Nie, to ty jego zebrałeś!
No ty, ale ty jesteś zjebany, ej, słyszeliście go?
Ale bot, ale bot. Ale, ale bot, ale bot.
Bo, bo.
Hmm.
No nie, ej! Kurwa mać! Nie no.
Co ty biegnie?
Ale i tak kurwa ciebie nie trafia, dostaje running
On ma
Ale tu w ogóle,
headshota.
pięćdziesiąt H P.
kurwa.
pięćdziesiąt H P ma.
Ja w szkole was. Jezu, proszę. Nie no.
Hmm. Na pewno.
To czyste chyba.
<gasps> Nie kurwo jebana.
Ej,
Kurwa, zajebał mi kosę, frajer. Biegnę, biegnę.
kuchnia już?
Myślałem, że coś kurwa z tego rozlałeś, nie?
Idę na... O, jest short już jeden. Turek szuka na tych boksach.
<laughs> Co nie?
Nie może znaleźć coś. Łe! On ma pięćdziesiąt. Mid, mid. Dobrze.
Piętro.
Kocham to, kocham to, kocham to, kurwa.
Co kochasz?
A.
Dzięki, byku. Dzięki, byku. Kurwa.
Nie dostajesz. No, lecę one people.
<laughs> Jest.
<laughs> Się odbiło.
Trochę.
Jeszcze.
No i co tak słabo?
Ja się kitram, ja się kitram na razie.
Dobra, git.
Jeden kuchnia, jeden blisko kuchni.
No.
Ja ją plantować.
Co jest?
Co się stało? Z neba nie mają wyjazdu. Oj.
Oj, dobry molo.
Spalili B, spalili B.
Spalili B, jakiś nowy molo jest z respa na B insta. No i spierdolił z tej rampy. Dobra.
Women.
Dobra, robię to jak coś.
Chciałem.
Pierdalaj.
Ja coś zabił tego na górze.
No. Okej.
Krzesło.
Tak, wiem. O kurwa. Nie no. Co ja odjebałem.
Nie,
Dobra, ace. Nie wiem, czemu nie wyrzucisz bomby. Bo tam smoke jest, wiesz? Oni nie widzą.
Ja pierdolę.
A, już tu.
Ja pierdolę.
Bo tam smoke jest, wiesz? Oni nie widzą.
Ja pierdolę.
A, już tu.
Ja pierdolę.
Tu można. Ale jaja. A i najda mu daję. O.
One under con, con. Aha, tu con. Ups, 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 ups. Ups, ups, last.
I want to take bomb and plant.
Why? <laughs> You know all info. You don't need.
Nie no, no nas, nas dostał.
A pierdolcie. Bla, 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 bla.
Yeah, so I didn't know this.
Nie, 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 no kurwa, no.
Nie ma nic pod A. Jest pod A, w chuj.
Nie. Ty, no co ty robisz?
Tu sam.
Pilnie, pilnie jechali.
Ta, piwnie jechali. Piwnie dwóch jechało.
A to jest paka.
Ja pierdolę.
No
On był kiedyś piwnie. Chyba. Co nie? Rudy dwóch jechało.
Nie wiem.
Jakie macie kolory?
Ta jest, jest. Drzwi... Kurwa, lagi mam, no.
Do lewej.
Do lewej?
Ej, masz jakieś ścięgno?
No nie.
A ja mam, ja mam.
Daj no ścięgno.
Ty mu na skopa zajebałeś.
Busy mnie.
Nie, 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 bla, bla, bla. Nie, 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 bla, bla, bla. Nie, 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 bla, bla, bla.